Głuszyca Górna. Dzisiaj chyba zaatakuje Kudowe Zdrój. Jak dzień świstaka. Kilometry za kilometrami. Góry. Ale pewnie jeszcze za nim będę tęsknił. Bo jeszcze sporo, sporo tych gór zostało. I tak samo jak teraz tęsknię za wybrzeżem naszym, za plażami, nawet za tymi parawanami, turystami. W drogę. Kolejny dzień wzdłuż granicy polsko-czeskiej. No, tych podejść trochę będzie dzisiaj. To dopiero początek. W nogach prawie 11 tysięcy, ale to dopiero 1/4 podejść, więc będzie co robić. Dlaczego to tempo czasami jest takie wolne? Bo gdzieś tutaj między pokrzywami a jeżynami powinien być szlak. Ale to jest szlak nieprzetarty. Więc ja go przetrę, a jak ktoś za mną poleci, to będzie już miał szlak przetarty. Proste. Trochę pod górkę i przez pole, ale to jest szlakiem, jakby nie było. Czytam wasze komentarze, pytacie czasami, czy nie jestem zmęczony, jak się motywuję i czy mi się chce. A więc nie czuję się zmęczony, chce mi się. Mam motywację, aby tego dokonać. Bardzo, bardzo dużą, bo bieganie to moja życiowa pasja. Ale pomyślcie, ile ludzie spędzają na oglądanie serialu? 11, 20 sezonów, 500 odcinków, a w tym czasie by mogli pobiegać albo biec przed siebie. Nie mówię, że zrobić pętlę wokół Polski, ale maratonik, półmaratonik, 10 km, coś dla siebie, zamiast siedzieć przed telewizorem. Więc ja po prostu najbardziej lubię biegać w takich okolicznościach. To lecę dalej. Nie wiem, czy buty wytrzymają mi <clears throat> aż do Bieszczad, więc zaczyna się już majstrowanie. Tak przygotowana folia. Folia budowlana pójdzie pod spód, bo na wierzchu niestety <clears throat> nie trzyma się. No, zaraz podkleimy. I tak to potem wygląda.
Jakby skarpeta czy chyba, ale nie jest takie wzmocnienie. Raczej nie powinno drażnić. Jakoś, ale zobaczcie, tu już kolejna pęka. Tu już kolejna. Także są trudy wyprawy. Drugi but tak samo. No, a przede mną jeszcze kilkaset kilometrów. Niestety. No, także zobaczymy. Trzymajmy kciuki też za buty. Lecę z Markiem dookoła Polski.
Witam.
Dzisiaj razem dobiegniemy do Pasterki.
Do pasterki.
Ja już odczuwam trudy podróży tego dużego biegu, bo zbliżam się do 1000 mil, ale trzeba słuchać organizmu i wiedzieć, kiedy trzeba odpoczynek.
Noc musi być.
W zasadzie to będzie mój drugi taki większy odpoczynek w ciągu 4 tygodni, więc i tak organizm ładnie ciągnie, ale z Markiem mamy dużo tematów biegowych i super, że do mnie dołączył. Znowu niespodziewanie, znowu nie spodziewałem się, że ktoś tutaj w tych okolicach do mnie dołączy, ale znalazł się Marek i fajnie poprowadzi mnie tu do Pasterki. Także pozdrówki.
Pozdro.
Hej. Dobiegłem i zasłużyłem na posiłek w końcu Pasterka.